Witam na kanale Polska Flora i Fauna. Zapraszam do lasu na kolejny odcinek. Chwilę po wejściu do lasu znalazłem larwę. No, nazwa się nie kojarzy z niczym przyjemnym i ładnym, ale ta jest śliczna. Jest to larwa motyla. A larwy motyla nazywamy gąsienicami. Ale teraz możemy pójść o krok dalej, bo ta gąsieniczka jest puchata. No szkoda, że się nie chce ładnie rozwinąć, tylko się zwinęła w kulkę, ale trudno. Puchata gąsienica nazywa się liszka. Prawda, że piękna liszunia? Na zdjęciach Wam to pokażę. Dobra, lecimy dalej. Tak sobie usiadłem i pomyślałem, że nie wiem, czy wiecie, że taka larwa potrafi być niebezpieczna. Mówimy tutaj o okresie, kiedy występuje gradacja. Co to gradacja? Czyli to taki okres, kiedy owad występuje masowo. Ale dlaczego taki malutki, słodziutki owad, taka malutka, słodziutka liszka ma być niebezpieczna? Otóż ma aparat typu gryzącego i żeby coś zjeść, musi coś zgryźć. A żeby później stać się pięknym motylkiem, potrzebuje dużo energii do przemiany. I jak potrzebuje dużo energii, to potrzebuje dużo jedzenia. I dużo je. I później staje się nieszkodliwym motylkiem, który tylko pije. No słuchajcie, jesteśmy w miejscu niezwykłym. W niezwykle ubogim miejscu. Ubogim mam na myśli glebę. No bo urodzajem to ona nie zachwyca. Wszędzie, gdzie nie spojrzę, rośnie wrzos. Wrzos pospolity. Uwaga, uwaga, w Polsce gatunek pospolity. No i się spóźniliśmy o miesiąc, bo jak sama nazwa mówi, wrzos kwitnie we wrześniu. A mamy październik. No i pewnie miesiąc temu to było niezwykle piękne miejsce. Niestety teraz już wszystko jest suche. Jeśli chodzi o kwiatki, są suche. Ale to nic. Z takich suchych kwiatków możemy dalej zrobić napar, który ułatwi trawienie. Ale to nie są wszystkie zalety wrzosu. Z wrzosu można zrobić herbatę. A taka herbata ukoi nasze nerwy i ułatwi zasypianie. A, i jeszcze jedno. Wrzos ma dużą zawartość krzemu. A to jak z reklam wiadomo, krzem spowalnia nasze starzenie się. A to, co tutaj mamy, to jest kraina wiecznej młodości. Póki jeszcze nie wyszliśmy z krainy wiecznej młodości i nieśmiertelności, to chciałem Ci zadać jedno pytanie. Co to jest?
No masz rację, brzoza. To chyba wie każdy. Ale nie wiem, czy wiesz, że tym, co jest na górze, tymi gałązkami, znaczy niekoniecznie tymi, ale z brzozy, kiedyś wymierzano chłostę. Ba! Mało tego. Brzoza miała chronić przed duchami. Dla dzieci robiono kołyski z brzozy. Sadzono brzozę na grobach. Mało tego. Stąd właśnie się wzięły krzyże brzozowe. Ale brzoza ma jeszcze kilka ciekawych w sobie rzeczy. Otóż pali się nawet, gdy jest mokra. Dlatego, gdy zabłądzicie w lesie i będziecie chcieli rozpalić ognisko, polecam brzozę. A jeśli chodzi o właściwości lecznicze, to z brzozy możemy czerpać sok. Ale do tego wrócimy wiosną i będziemy ten sok czerpać razem. No i niestety nasza przygoda już musi dobiec końca. Słońce zaszło, jest za ciemno, żeby nagrywać. Jeszcze zrobiłem kilka zdjęć i podczas robienia usiadł na mnie taki mały śmierdziel. Jest to pluskwiak. O, już nawet tutaj koniec baterii. Yy, jest to taki mały pluskwiak, taki skunks w świecie owadów. Dobra, zapraszam do galerii. No i do następnego.